Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem prawdziwie polskie patchnoty, patch jedenaście kropka piętnaście, standardowo jak co dwa tygodnie, z wtorku na środę. Wchodzi patch, w środę rano już jest, standardowo oczywiście zostawcie kciuka, zostawcie suba, dajcie znać znajomym, że patch wchodzi i lepiej, żeby ogarnęli, co się dzieje w tej gierce, bo się później zdziwią, że coś działa inaczej albo że coś bardzo mocno ich y, pobiło. Także lepiej, żeby wiedzieli. Let's go! Po pierwsze, strażnicy powstają, jest ten cały evencik teraz i ogólnie y, ludzie narzekają, że powoli się strasznie go tam farmi, więc Riot zrobi tak, że trochę szyb-, szybciej to będzie o wiele w sumie tak naprawdę. Także jeśli ktoś tam się, komuś się nie podoba, że za, za wolno idzie, to będzie, będzie szybciej. Dalej, Akshan wchodzi do gry dwudziestego drugiego lipca, czyli to jest czwartek. Yy, I domyślam się, że to będzie pod wieczór jak coś, także nie zdziwcie się gdzieś tam o jakieś piętnastej czy coś, że Akshana jeszcze nie ma. Zazwyczaj te czempiony i ogólnie takie rzeczy to raczej wieczorami, e, wpuszczają. Także pewnie tak będzie, ale zobaczymy. E, dalej, Anka dostaje nerfy, pięć punktów procentowych na Q jej zabierają, tak o. Mówiłem wam od dłuższego czasu, że Anka na midzie jest naprawdę spoko. Bardzo prosta, bardzo skuteczna, no i ją nerfią. Ten Riot to zawsze musi, kurczę, na złość mi zrobić, ale to nie jest to taki duży nerf, nie oszukujmy się. Cały czas jest w porządku, grajcie prosty, łatwy, dobry czempion. Nie grajcie jakimiś zedami czy innymi wybrykami natury, tylko po prostu Anka. Po prostu. Dalej Aurelion Sol dostaje nerfa. No to jest tutaj ciekawa sprawa. Ogólnie nerf jest tylko na sekundę na Q. No Aurelion Sol. No ciekawy jestem, ile razy widzieliście Aurelion Sola w waszych grach. Ja osobiście widziałem, nie wiem, trzy albo cztery podczas y, pół roku grania w tym sezonie. No Champion jest trochę dead, niestety. Są oczywiście O T P-ki, y, a i właśnie te O T P-ki mają jakieś y, tam pięćdziesiąt siedem procent win ratio, mi się zapamiętało chyba. Y, no i Riotowi się to nie podoba. Nie możesz mieć tyle win ratio, jeśli grasz dwa lata tylko i wyłącznie tą postacią. Dziwne podejście ze strony Riotu, nie podoba mi się to. Głupie. Miał być w ogóle inny nerf, miał być nerf na E, ale się od tego na szczęście e, no nie zrobili tego po prostu. Także taki nerf, no to nie jest jakoś tam wiele, spoko, ale no nie rozumiem trochę takiego podejścia, żeby tego Aurelion Sola nerfić. A jak Katarinę było nerfić, to co? A, pięć, pięć M S-a jej zabrali, e, dajcie spokój. Dalej, Blitzcrank dostaje buffa, pancerz, trzy pancerzyku do przodu, spoko, a zawsze coś tam na laning phase pomoże. I tutaj dwadzieścia damage'u na, na Q, na jego grabie i do tego jeszcze dwadzieścia procent A P. Więcej. A P Blitzcrank? Hmm.
Niezłe, niezłe. Zawsze coś oczywiście. Dalej, Caitlyn dostaje buffa na swoim Q. Na początku jest tak samo jak było i z każdym tutaj levelem dostaje pięć procent więcej, więc dwadzieścia punktów procentowych na dziewiątym poziomie, no bo maksujemy Q oczywiście. I pamiętajcie, żeby na Caitlyn maksować W drugie, nie maksuje się E drugiego. Często jak sprawdzam O P G G, to ludzie to robią, nie róbcie tego. E, także taki buffik, spoko, trochę ją to przyspiesza, w, czy no, wzmacnia ją w early game'ie, w mid game'ie zresztą też, bo mid game ma trochę słaby e, Caitlyn, więc to jest całkiem miły buff tak naprawdę, podoba mi się, fajne, fajne. Dalej, Cassiopeia dostaje buffa, no trochę mało widoczne ostatnimi czasy, dostaje buffa na E, dziesięć obrażeń po prostu. No i zważając na to, że to jest jej, wiecie, skill, który spamuje cały czas, to to jest całkiem miłe, tak naprawdę. Bo z tego E to się napierdziela jak z karabinu, co nie? Więc milutkie, bardzo milutkie. E, dalej, Gwen. E, Gwen dostaje nerfa. I ten nerf to jest jakiś żart. E, prędkość ataku zmniejsza mnie dwadzieścia procent w early game'ie. W late'cie jest tak samo jak było. Nie wiem, Riot to chyba naprawdę nie gra w tę grę. Czy Gwen to jest... Uff, obrzydliwa postać. Obrzydliwa. Co prawda winrate nie pokazuje, jak bardzo jest obrzydliwa, to dlatego, że ludzie nie potrafią tym grać do końca, ale kurczę, jak jest ktoś, kto jest zawodowym graczem Gwen, to ta postać jest tak chora, tak nie lubię na to grać i bardzo często to banuję i też wam polecam, bo jak traficie na dobrą Gwen, to wam się odechce grać. Więc ten nerf, znaczy dobre, że dobre to jest o tyle, że wiecie, w... Nawet, no, często Gwen w ogóle na pierwszym levelu zabija ludzi, bo grasz z Ignite'em i teleportem i nawet z tego co widziałem Dariusa i jakieś tam Olafów i tak dalej soluje na pierwszym levelu, to jest no dziwne. No i to, to coś tam pomoże na, na early game na topie po prostu. Taka sytuacja. Dalej, Irelia. No ten rework, czy rework, no tam zmiany ostatnie, całkiem niezłe siadły, nieźle siadły na Irelii. Na każdym elo tak naprawdę podskoczyły win rate'y, więc spoko. No i muszą to troszkę znerfić, także skalowanie z obrażeniami zmniejszono dziesięć procent i na maksymalnym trzydzieści procent mniej, czy tam punktów procentowych. Redukcja obrażeń po pięć punktów procentowych z obrażeń, nie, przepraszam, dziesięć procent z obrażeń fizycznych i pięć procent z magicznych zabrali. Także to nie są takie, takie turbo duże nerfy, ale myślę, że trochę takie stonowanie w dół tej Irelki myślę, że jak najbardziej jest w cenie i też ogólnie tą Irelię polecam banować. No mocna jest. W dobrych rękach naprawdę jest potężna. Dalej Kayle dostaje nerfa na cztery Magic Resisty. No Kayle troszkę ostatnio wróciła do gry i to na midzie i na topie, i na topie. No nie jest zbyt dobra w early game, wiadomo, ale Kayle tam z levelami po prostu robi totalne oro. Także jeśli przejdziecie do tej trzydziestej minuty na Kayle, no to może być bardzo ciężko wygrać. Także przynajmniej troszkę jej znerfili, no w sumie early game, jakby możliwość abuzowania tej postaci, więc wydaje się to być sprawiedliwe chyba.
Dalej, Kennen dostaje buffa na swoim Q, dziesięć punktów na początku i aż trzydzieści na końcu, całkiem sporo. I pięć punktów procentowych jeszcze przelicznik e, mu ruszyli. E, no z tego co widziałem, to na Kennena ludzie w ogóle często maksują W, E i Q, że Q jako ostatnie, więc chyba Riot po prostu chce, żeby to Q było częściej e, maksowane po prostu. I myślę, że to jest całkiem niezła zachęta, więc e, spoczko, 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 aczkolwiek Kennen też taki specyficzny czempion, który no zawsze musi, musi dobrą flankę znaleźć, dobrego ultimate'a, ale myślę, że to jest całkiem, e, całkiem pomocne. Podoba mi się. Dalej, Mordekaiser dostaje buffa. Czas odnowienia na W zmniejszony o dwie sekundy na każdym poziomie, fajna sprawa. I przechowywanie obrażenia po redukcji od zadanych obrażeń dziesięć punktów procentowych więcej. E, no ja sobie lubię niekiedy Mordekaisera na tym, na, na dżungli zagrać i szczerze powiem, że to W dwie sekundy mi się podoba. Fajny sustaining. Spoko, spoko. Nie jest, nie jest to jakieś tam, wiecie, bardzo game changer, ale tego Mordekaisera tak buffują, buffują cały czas i kurczę, nie wiem, czy nie przedobrzą niedługo, ale okej. Dalej, Nidalka dostaje buffa, dwadzieścia pięć punktów zdrowia na pierwszym levelu, fajnie. I przyrost zdrowia, dziesięć H P więcej co level. Przyjemne, naprawdę przyjemne. Kurde, kuszą, żebym do Nidalki wrócił, ale nie wiem, czy jestem gotowy. Nie wiem, czy jeszcze potrafię. Może, może, zobaczymy. E, dalej, Rell dostaje e, buffka z trzynastu do jedenastu. No Rell, jak ją wypuścili, była średnia, później ją buffnęli, była świetna, po czym ją znerfili i znowu była kijowa. I teraz znowu ją buffują, więc znowu pewnie będzie dobra. Domyślam się. I tak, kurde, się, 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 się cały czas tą Rell jakoś tak bawią e, Rioterzy. Nie wiem czemu, ale to jest oczywiście fajny buff i to jest chyba, wydaje mi się, że to jest dokładnie to, co jej zabrali z tego, co widzę tutaj, no. Także dziwne to jest podejście, nie wiem. Dajesz, zabierasz, dajesz, zabierasz, no zdecydujcie się do cholery, co wy chcecie zrobić, kurde, z tą postacią. Ale to oczywiście bardzo fajna rzecz i no, polecam grać tą Rell, jeśli e, potrzebujecie inicjacji oczywiście. Rumble dostaje sobie tutaj tylko bugfixy tak naprawdę. E, był tutaj taki błąd z, z tym przegrzaniem, że jakoś tak dziwnie losowo to się, e, że tak powiem, wbijało, czy tam nagrzanie ogólnie, no. I, i, i ja grałem właśnie tym Rumblem na dżungli i to było to irytujące, bo niekiedy się nie dało przepalić, bo losowo totalnie jakby przeskakiwały te punkty. No i teraz niby powinno być to wszystko lepiej, sprawniej działać, więc okej. Aczkolwiek no Rumble troszkę wyleciał z mety po tych jeszcze tam ostatnich nerfach na W, prawda? Ale to też moim zdaniem są bardziej nerfy wycelowane w competitive, no bo tam coś tego Rumbla jeszcze grają. A na solo kolejce raczej się od tego piku totalnie odeszło. Taka sytuacja. Dalej, Shyvana dostaje buffa na Q. Dwa, dwie sekundy na początku. Bardzo fajne, bardzo milutkie. Na ostatnim poziomie jest tak samo jak było, ale pamiętajmy, że Q się maksuje ostatnie, więc to jest bardzo duży buff tak naprawdę, te dwie sekundy, prawda?
Naprawdę, to jest miłe. Kurczę, jestem zaskoczony, że aż dwie. Sekundkę bym zrozumiał, ale dwie. Nieźle. Nieźle, nieźle. E, I skalowanie obrażeń pierwszego uderzenia dziesięć punktów więcej, A P. I tak samo tutaj drugiego uderzenia również dziesięć A P. Huu, hu, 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 czyli Riot po prostu leci mocno już, że Shyvana ma być A P. No dobra. Aczkolwiek no mam nadzieję, że w chyba w następnym roku, czy jeszcze dalej? No Shyvana powinna dostać reworka, chyba. No przydałoby się, kurczę, no jakby motyw tej postaci jest bardzo ciekawy. Kobieta się zmienia w smoka i może robić ciekawe rzeczy, a jedyne co robi w tej grze tak naprawdę to się zmienia i strzela z daleka jakimiś kulami ognia. No trochę niewykorzystany potencjał mam wrażenie i raczej no wypadałoby tego reworka, kurde, robić po prostu. Ale bufki na A P K, no spoko. Powiedzmy, że spoko. Całkiem miłe. Sylasik yy, dostaje zmiany. Po pierwsze dostaje buffa na Q, dziesięć, yy, dziesięć damage'u więcej i dziesięć przelicznik również mu zwiększyli. Ale zabrali mu leczenie. Tutaj dwadzieścia pięć na, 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 na minimalnym leczeniu i przelicznik mu zmniejszają o pięć punktów procentowych. I tak samo maksymalne leczenie zmniejszają o pięćdziesiąt i zmniejszają również o dziesięć punktów procentowych. Um, kurczę, no ja osobiście nie jestem fanem tego Sylasa. To maksowanie W i leczenie się za pięćset co cztery sekundy to jest jakaś tragedia i dziwne to jest, że jeszcze buffa mu dali, bo no kurczę, no Sylas w dobrych rękach naprawdę jest przeturbo potężny. Jak dla mnie, ja bym się bardziej ucieszył z tego, że jakby mu zwiększyli cooldowny po prostu. O sekundę, albo nawet o dwie to W. I to by było chyba okej, tak mi się wydaje, no ale taka sytuacja, taka sytuacja. Dalej, Syndra dostaje zmniejszenie kosztu many na swoim Q. No, aktualnie jeśli chodzi o magów na midzie takich kontrolnych właśnie jak Syndra, no to mają taki problem, że często jak grasz na jakichś tam Zedów, czy Viego, czy innych tam wariatów, które nie mają many, to właśnie takie Syndry, czy Oriany, czy Vel'Kozy i tak dalej, bardzo często mają problemy z maną właśnie, że kończy im się mana, a tamci się sustainują i mają z ciebie bekę. Także zmniejszenie kosztu many na skillu, który maksujemy, czy no, który spamujemy i cały czas no też maksujemy, jest dobre, jest fajne, bo to jesteś w stanie, wiecie, tą presję tam do trzeciego, czwartego, no piątego poziomu zrobić, bo możesz więcej tych Q zagrać sobie podczas laning phase'u. Spoko, podoba mi się, fajna, fajna rzecz. E, dalej Thresh dostaje nerfa, znowu, ja nie wiem, o co chodzi. Riot chyba nienawidzi Thresh mainów. To jest chyba, nie wiem, czwarty albo piąty nerf w tym e, sezonie. O co chodzi? Nie wiem. Dwie sekundy, dwie sekundy na, e, na E na początku i jedna sekunda na, na końcu. Kurde, nerfią W, nerfią E.
Q chyba? Nie, Q chyba nie nerfili. Albo już nie pamiętam. Ale no cały czas go dojeżdżają. Ale Thresh jest no świetną postacią, jest bardzo uniwersalny. Jakby pasuje do wszystkiego, do agresji, do defensywy, do wszystkiego. E, dalej, Viego. E, Viego, Viego, Viego dostaje nerfy na Q. Po pierwsze traci dziesięć obrażeń na Q, ale za to dostaje dziesięć obrażeń przeciwko potworom, czyli chodzi oczywiście o, e, o potwory w dżungli, czyli jakby zabierają z lane'a, dają do dżungli znowu. I zobaczcie na to, leczenie z minionów z pięćdziesięciu procent do dziesięciu procent. A ciekawostka jest taka, że jak ta postać wychodziła, to miała sto pięćdziesiąt procent. I znerfili to do dziesięciu procent, rozumiecie to? Masakra. Po prostu Riot mówi: chcecie grać na midzie albo na topie Viego? Mamy to w dupie. Nie ma takiego grania, wypierdzielaj do lasu. Także Viego raczej tylko będzie dżunglerem już teraz. Tak myślę. No jeśli to wciąż będzie działać na lane, to będę zdziwiony. Bardzo mocno. Taka sytuacja. Wukong dostaje nerfy na statystyki po prostu. Półtorej regeneracji zdrowia mu zabierają. On tam jeszcze z pasywki ma jakieś leczenie, z tego co pamiętam, więc e, myślę, że jakoś sobie da radę, aczkolwiek no Wukong na topie jest bardzo mocną postacią, więc myślę, że ten nerfik chyba się należał. Chyba okej. Okay. Xayah dostaje buffa, to jest ciekawe, bo no Xayah jest trochę zapomnianym czempionem, jeśli chodzi o A D carry, bym powiedział. Raczej ciężko ją nazwać top pięć. E, I dostaje buffka na R-kę, dwadzieścia na pierwszym levelu, dwadzieścia pięć na jedenastym i aż trzydzieści sekund na szesnastym poziomie. Bardzo fajne buffy. I zawsze właśnie grałem Xayą, a tam no zagrałem kilka tych gierek, a grałem A D carry, to bardzo mi to bolało, jak długo czego, trzeba czekać na ultimate'a. To była jakaś tragedia po prostu. Jakby Kai'Sa to niekiedy miała dwa razy twoje, swojego ultimate'a, kiedy ty miałeś jednego. Jakby, no to było totalnie niesprawiedliwe. Ale ten buffik, yy, nice, nice, naprawdę fajne. Myślę, że to Xayah coś może tutaj yy, wrócić do grania. Dalej, kadłubołamacz. Te polskie nazwy to mnie niekiedy rozwalają, naprawdę. E, dostaję buffy. E, było dwadzieścia czterdzieści pięć, a będzie dwadzieścia sześćdziesiąt pancerza i odporności na magię. I tak samo dla swoich stworów e, zwiększają o dwadzieścia więcej, czterdzieści pięć? Wow. O kurde, dobra, no spoko, spoko. No trochę, trochę się widuje ten item, muszę przyznać. Trochę się ludzie zaczynają przekonywać na jakichś tam Jaxach, na Sionach, jakieś Fiory i tak dalej. Robi się to, ale no jednak to się nie okazało, nie, nie okazało się, że ten item jest turbo O P, więc dają mu buffki. Taka sytuacja. Super Księga Czarów to jest ten mode, no nie będę się tutaj za bardzo roz, rozwiecie. Nie ma sensu się tutaj wczuwać w ten trybik, ale polecam sobie pograć, bo jest całkiem fajny. E, całkiem fajny do pogrania. Sprawdźcie sobie go, jeśli nie graliście jeszcze. E, trzeci split rankingowy, whatever. E, turniej Clash w ten weekend. Grajcie, wygrywajcie, powodzonka życzę oczywiście. Zmiany skipujemy. I sprawdzamy skiny. Grave, Spike, Rengar, M F, Action, Hacker? Okej.
Okay. Wyzwolony trash. I jeszcze chromki od razu tworzymy. Spoko. Okej. Ciekawe. Mm, podoba mi się. A, Krzan też fajny. Ten jest. On fajnie wygląda na tym obrazku, ale się zastanawiam. Znaczy widziałem go w grze na P B S, tak co pamiętam, i jakoś tak nie robił takiego super wrażenia. Ale obrazek jest bardzo ładny, muszę przyznać. I chromki. No fajną ma brodę. Zarościk. Pajki. W sumie fajny. No, Rengar może być. No M F K. Jest git. Pamiętam jeszcze tę animację, sprawdzałem u niej. Podoba mi się. Dobre. I action. Taki sobie. Taki bez szału trochę ten skin. Tyle, mili państwo. E, życzę powodzonka oczywiście z Akshanem. Bawcie się dobrze, jak wam będzie wskrzeszał e, teammateów. I tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy, inny film na YouTube i życzę wam miłego dzionka. Bye bye.